Witam Was. Od razu pojadę z grubej rury. Czy uda mi się uratować ten wermikompostownik? To ten, który dla tych, którzy nie oglądali, monitoruje, <clears throat> monitoruje temperatury i w tym wermikompostowniku pojawiły się tylko i wyłącznie ujemne temperatury od dłuższego czasu. Pozostałe trzy mają dodatnie. Czy uda mi się to uratować? Tak wygląda wierzchnia struktura. Przymarznięta, ale na zasadzie, że ręką mogę to rozerwać. Dlatego liczę na to, że najbliższe parę dni zima odpuszcza. I w tym miejscu postaram się wysypać bardzo dużo odpadów i spowodować, że to miejsce się zagrzeje. Czy się zagrzeje, będziemy sprawdzać. Te odpadki również są zmrożone. To też pamiętacie. Próbuję wykorzystywać sytuację, w której zamrożenie, a później rozmrożenie powoduje szybszą przyswajalność i szybszy rozpad, e, rozpad odpadów. I tak zrobimy. Nie wiem, czy mnie widać, bo nawet nie zdążyłem sprawdzić kadru. Jak myślicie? Co się wydarzy w ciągu przyszłego tygodnia? Czy będę tutaj mógł włożyć rękę? Oczywiście zostawię tutaj koszyki, bo to taka najlepsza wersja zabezpieczenia. Nie chciałbym stracić tego wermikompostownika. E, analizy poważniejsze, na analizy poważniejsze przyjdzie czas, natomiast zobaczymy, co będzie. E, Może się okazać, że spokojnie ta część dżdżownic, która zdążyła sobie wejść i pewnie zahibernowana, czeka na wyższą temperaturę, na wiosnę nam się odrodzi. Czy odrodzi nam się w tym przyszłym tygodniu, w którym będzie trochę cieplej? Zobaczymy. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, oglądajcie moje filmy. Zapraszam. Do zobaczenia i do usłyszenia.